Dzień dobry, witam Was z gorącej Angoli. Tutaj mamy trzydzieści dwa stopnie. Wprawdzie w parlamencie, gdzie w tej chwili z Wami rozmawiam, jest klimatyzacja, więc można wytrzymać, ale wierzcie mi, na zewnątrz jest bardzo, bardzo gorąco. A ja mam gorącą wiadomość i wspaniałą. Pięć lat temu, kiedy zachorowałam na raka, zaczynałam też kampanię wyborczą do Parlamentu Europejskiego. Pięć lat temu dowiedziałam się, że mam raka piersi. Pamiętam jeszcze, jak w październiku nagrywaliśmy film Janka i Małgosia. Może widzieliście ten film na moich mediach społecznościowych. Ten film opowiada o tym, jak trudno jest przechodzić przez ten czas leczenia raka. I dotyczy to każdej osoby, jak ważne jest wsparcie bliskich, jak ważne jest nawiązywanie nowych, bliskich relacji. Ten film był dla mnie takim bardzo ważnym etapem, bo uświadomiłam sobie to, jak bardzo przyjaciele, którzy byli cały czas ze mną, pomogli mi w przejściu tych najtrudniejszych chwil. piętnastego lutego tego roku przebyłam całą serię badań w szpitalu w Bydgoszczy i dowiedziałam się, że zwyciężyłam. Co to oznacza? To oznacza, że uwa- uważa się, że jeżeli po pięciu latach nie ma wznowy, to znaczy, że jest się całkowicie wyleczonym i w zasadzie wznowa mi nie grozi. Odetchnęłam z ogromną ulgą. To są takie słowa, na które czekałam przez te pięć lat y, y, trudnych y, dni czasami. Ale Myślę, że to zwycięstwo jest naszym wspólnym zwycięstwem. Lekarzy, którym zaufał, zaufałam, medycynie, której również zaufałam, bo postęp w leczeniu, w diagnostyce jest już ogromny. Dlatego dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli. Lekarzom, pielęgniarkom, no i przede wszystkim przyjaciołom i tym, którzy wspierali mnie przez media społecznościowe. Nie znam was. Niektórych może poznaję z imienia, nazwiska, ale nie miałam okazji się spotkać. Ale dziękuję wam za wasze wsparcie, bo to było dla mnie bardzo, bardzo ważne. Dziękuję też tym, którzy wybierając mnie do Parlamentu Europejskiego, wierzyli, że, pom- że pomimo walki z nowotworem, której to walce musiałam poświęcić pewien czas, będę jednak dobrze wypełniała moją rolę europosłanki. Od czasu opublikowania filmu, o którym mówiłam, że jestem zdrowa, i po emisji w jednej stacji z, o, o moim wyzdrowieniu, otrzymałam mnóstwo komentarzy pod filmów, telefonów, maili. Ten entuzjazm odnośnie mojego wyzdrowienia jest naprawdę bardzo poruszający. Zdziwiła mnie to, zdziwiło mnie to, że, że ta wiadomość ma taki odbiór. I myślę, że to jest tak, że my wszyscy potrzebujemy dobrych wiadomości. Dlatego jak macie dobre wiadomości, dzielcie się z nimi, nie krępujcie się tego. To jest czasami ważniejsze niż ważne polityczne informacje. Oczywiście polityka jest ważna, ale w życiu codziennym potrzebujemy dobra i tym dobrem możemy się dzielić. Dziękuję również wszystkim kobietom, które do mnie pisały. Dziękuję mediom, które niosą tę dobrą nowinę. Ojejku, jak to brzmi. Tę dobrą nowinę niosą w świat. Dziękuję też za wszystkie rady, które dostałam. Chciałabym wam przytoczyć jednego maila, którego dostałam od pana Krzysztofa, który napisał do mnie tak. Jesteśmy w podobnym wieku. Ja, rocznik pięćdziesiąty trzeci, też pokonałem potwora. Statystycznie dawano piętnaście procent na przeżycie. Ale nic tak nie pomogło mi pokonać chorobę jak ogromna wiara. Moja determinacja i optymizm zaowocowała również w ten sposób, że byłem zapraszany do Centrum Onkologii w Poznaniu na spotkania z chorymi, żeby opowiedzieć im, że można, że trzeba, że rak to nie wyrok, że nastawienie psychiczne jest często ważniejsze niż to, co może zrobić cały świat medyczny.
Ściskam Cię i cieszę się podwójnie, bo wiem na pewno, że tak zwany Twój przypadek może zaszczepić tyle optymizmu i wiary w zwycięstwo, że wielu osobom zapadającym na różne choroby może udać się wyjść z tego zwycięsko. Pozdrawiam serdecznie. Ja też wierzę, że każdy z Was może wyjść zwycięsko z każdej opresji, w jaką wplątuje nasze życie. Chciałabym też wykorzystać ten mój entuzjazm i to, że w tej chwili sporo osób chce słyszeć o tym wyzdrowieniu, żeby nie tylko zaszczepić optymizm i wiarę, ale przede wszystkim, żeby zaszczepić Wam w umysłach potrzebę badania się. Dzięki temu, że się badamy, możemy przewidzieć rozwój choroby. Leczenie jest ważne, ale profilaktyka jest jeszcze ważniejsza. Więc apeluję do Polek i Polaków, badajcie się. To może pomóc uratować Wam życie. W opisie będziecie mogli znaleźć linki do, do bezpłatnych programów leczenia piersi, a jeżeli macie jakieś wasze sugestie, proszę wrzucajcie je w komentarzu. A teraz powrót do Angoli. Angola jest bardzo ciekawym krajem, krajem pełnym kontrastów. Jest tutaj ogromne bogactwo, ale również jest ogromna bieda, brak pracy, bardzo słabo rozwinięte rolnictwo, które produkuje teraz tylko jedzenie na użytek własny. Czyli bardzo trudno jest o jedzenie, które pochodzi tutaj z tutejszego rynku. Jedzenie w związku z tym jest sprowadzane, żywność jest sprowadzana, co powoduje, że jest ona bardzo droga. Więc ludzie nie mogą sobie pozwolić na zakup żywności, która ma odpowiednią wartość oraz ilość. Również jest bardzo duży problem w Angoli z edukacją. Właściwie wyższa edukacja prawie że nie istnieje, jest na bardzo słabym poziomie i wszyscy młodzi, którzy chcą zdobyć dobrą edukację i mają pieniądze, wyjeżdżają do Europy. To trochę smutny obraz tego kraju. Parlament, słuchajcie, jest imponujący. Popatrzcie, tak może trochę machnę tym komputerem i pokażę wam, jak wspaniale wygląda. Przepiękne krzesła, przepiękne audytorium. Um, ale jeśli chodzi o demokrację w Angoli, z tym jest duża trudność i Osoby stąd pochodzące, Angolczycy, którzy zresztą niektórzy z nich studiowali w Polsce, bo kiedyś do Polski przyjeżdżało bardzo dużo osób z Angoli, zdobywali wykształcenie właśnie w naszym kraju, więc rozmawiałam tutaj z kilkoma takimi osobami, które mają bardzo dobre wspomnienia z tego czasu. Po co w ogóle tutaj przyjechałam? Otóż przyjechałam tutaj na pierwsze spotkanie nowo utworzonego kongresu, który łączy kraje Afryki z krajami Unii Europejskiej. Dla Unii Europejskiej kraje Afryki są niezwykle ważnym partnerem. Dla krajów afrykańskich Europa jest również bardzo ważnym kontynentem. Wiążą z tym kontynentem bardzo duże nadzieje. Więc ważna jest współpraca pomiędzy naszymi kontynentami. I taką właśnie współpracą i tworzeniem strategii tej współpracy zajmuje się A K P U E, czyli Afryka, Karaiby i Pacyfik oraz Unia Europejska. Dotychczas ten organizm pracował zawsze razem. Teraz został podzielony na regiony, zostały ukonstytuowane nowe władze oraz odbyło się pierwsze spotkanie, w którym brała udział Urszula, przepraszam, Jutta, Jutta Urpilainen, która jest komisarzem do spraw współpracy właśnie pomiędzy różnymi krajami, różnymi kontynentami. Tworzone są różnego rodzaju partnerstwa, dzięki którym ta współpraca staje się bardziej ciekawa i bardziej owocna. Chciałabym Wam pokazać trochę tego, tego kraju. Nie miałam zbyt wiele czasu, żeby gdzieś wyjeżdżać, więc te zdjęcia to zdjęcia z jednego spaceru nad oceanem oraz zdjęcia z dojazdów z hotelu do parlamentu, gdzie, no zobaczcie, wozili nas tak, jakbyśmy byli nie wiem jaką ważną delegacją. W związku z tym, że nie mogłam poruszać się autobusem, który specjalnie był przeznaczony dla delegacji, mia- miałam specjalny samochód, który jest podobno wypożyczony od prezydenta.
Tak mówił nasz kierowca, ale nie wiem do końca, czy to jest prawdą. Super wyposażony samochód. I cały czas woziła nas, prowadziła nas policja, więc starałam się to sfilmować. No, wyglądało to dosyć niesamowicie. To taka ciekawostka, ale wierzcie mi, po raz pierwszy tak podróżowałam. I dlatego też o tym opowiadam, bo, bo jest to na pewno ciekawe. Angola ma w niektórych miejscach przepiękną architekturę. Ona miesza się ze starymi budynkami, ale nie starymi, pięknymi, tylko starymi, zniszczonymi. Jest bardzo dużo budowli, które nie zostały ukończone. Zostały zabrane przez skarbówkę, w tej chwili nie wiadomo, do kogo należą, no i straszą. Także miasto jest takie pokiereszowane. Zależy, gdzie człowiek spojrzy, to może zobaczyć albo przepiękny budynek, piękną architekturę, albo właśnie takie straszydła. Swego czasu czytałam o Angoli w książce Jeszcze jeden dzień życia Ryszarda Kapuścińskiego. To jest siedemdziesiąty piąty rok, to jest jeszcze czas wojny domowej, kiedy Kapuściński tam był, ale ta książka daje taki bardzo dobry grunt do poznania historii Angoli. Teraz na pewno w Angoli wiele się zmieniło. Rok temu były wybory. No niestety obecny prezydent, trudno powiedzieć, że sprawuje swoją władzę demokratycznie. Chociaż tutaj Angolczycy mówią, że korupcja jest o wiele mniejsza, że um, życie powoli wraca do jakiejś stabilizacji. No, niemniej prezydent ma władzę absolutną. Jego córka została najbogatszą kobietą na świecie. Przekazał jej jakieś ogromne inwestycje należące do, do tego kraju. W związku z tym no, trudno, trudno mówić o demokracji. Niemniej spotkałam tu bardzo wiele ciekawych osób z najróżniejszych krajów, z, właściwie z całej Afryki. I są to ludzie, którzy pragną rozwijać swoje kraje w warunkach demokratycznych, w warunkach, które dadzą im szansę na rozwój, na pokazanie swojego bogactwa i na skorzystanie z tego bogactwa.
Mam nadzieję, że jeszcze kolejne tutaj debaty będą bardzo ciekawe. Ja z Wami się żegnam i zapraszam Was na kolejnego live'a, który będzie dwudziestego siódmego lutego. Będę rozmawiała z Anią Mateją z Fundacji Turowicza. Będziemy rozmawiać o tym, jak napisać biografię o Jerzym Turowiczu. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam z gorącej Angoli.